Dlaczego łyżwy masz na spinkach?
Łyżwy mam dlatego właśnie, ponieważ mówią na mnie łyżwa. <laughs> Zrobiłem sobie, założyłem kolczyk, wiesz, od Nike, nie? No i od tego właśnie się wzięło.
Ale efekt to widział? Hej, wesele!
Mamy to. Zdrowie. Jedziemy!
Miłość jest zawsze. Wiara się skończy, nadzieja się skończy, ale nie skończy się miłość, bo ona ma wymiar wieczny, bo Bóg jest miłością. Właściwie to ta miłość zacznie się teraz, kiedy staniecie przed Bogiem i będziecie mówić, że ślubuję sobie miłość, wierność i uczciwość małżeńską.
Ja, Grzegorz, biorę Ciebie, Patrycjo, za żonę i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską.
Ja, Patrycja, biorę Ciebie, Grzegorza, za męża i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
This is our moment. This is our moment. We're gonna live it up. This is our moment. If you want it, just take it. Yeah, it's there for you. There's no limits, just live it. Yeah, it's there for you. This is our moment. This is our moment. Live like we own it. Come on, let's live it up. You know we'll show it. We can feel it from our heads to our toes. We can feel it, yeah. That's how we know. This is our moment. This is our moment. We're gonna live it up. This is our moment. Live like we own it. Come on, let's live it up. You know we'll show it. We can feel it from our heads to our toes. We can feel it, yeah. That's how we know. This is our moment. This is our moment. We're gonna live it up. This is our moment.